Oleśnicy. Witam także bardzo serdecznie przedstawicieli klubu Oleśnica Razem, Stowarzyszenia Oleśnica Razem. Witam także przedstawicieli i członków i sympatyków Prawo, Prawa i Sprawiedliwości na czele z doradcą prezydenta, panią minister Beatą Kempą. Witam także obecnych wśród nas przedstawicieli Konfederacji, Konfederacji Korony Polskiej. Witam bardzo serdecznie oleśnickich patriotów, oleśnickich kibiców. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj wszyscy razem w tym miejscu. Bardzo się cieszę, że witamy także panów policjantów.
I policję jeszcze witamy.
Prawo, których nie umiem zachować, notabene.
Oleśnickiej policji bardzo dziękujemy za kulturę, za zachowanie minuty ciszy i za godne uczczenie tych wszystkich wydarzeń.
Tak, dokładnie.
A teraz chciałbym oddać głos pani minister Beacie Kempie.
Wszyscy, wszyscy, którzy dzisiaj jesteśmy tutaj, jesteście Państwo tu w Oleśnicy. Tutaj w miejscu, gdzie upamiętnia się powstańców Powstania Warszawskiego. Bardzo Wam dziękuję, wszystkim organizatorom i wszystkim, którzy dzisiaj tutaj są, żeby ten dzień, który osiemdziesiąt jeden lat temu wniósł wielką nadzieję w serca Polaków uciemiężonych, mordowanych, poniewieranych Polaków. Kiedy popatrzymy na statystyki, że około piętnastu szesnastu tysięcy młodych ludzi oddało swoje życie za wolność nie tylko stolicy, ale wolność i niezawisłość naszego kraju. Około piętnastu tysięcy zostało potem aresztowanych i traktowanych w sposób brutalny. Też oddali swoje życie. I jeżeli dodamy do tego ludność cywilną, która zginęła w liczbie około stu tysięcy, a szacuje się, że nawet do dwustu tysięcy. To są ofiary, które do dzisiaj przemawiają do nas. Wolność nie jest nam dana, tylko wolność jest nam wykładana. Chcę Wam bardzo serdecznie podziękować nie tylko jako doradca pana prezydenta, ale również jako mieszkanka tej ziemi, że pamiętacie, że ten mały powstaniec, który jest tutaj na tym muralu i ci młodzi ludzie, te dzieci, które dzisiaj przyszły, to jest sztafeta